Afera związana z jachtami, z solariami, z koftierami, a także na przykład z dofinansowaniem Swingers Klubu czy innych dziwnych rzeczy, która przez 48 godzin była aferą Donalda Tuska, właśnie zatoczyła koło i wylądowała na stole pani Beaty Szydło, a także wielu pisowskich działaczy. Cześć, ja mam na imię Sebastian, zaobserwuj mnie tutaj, bo jutro kolejna dawka polityki, informacji, a także ciekawostek bez cenzury. A więc tak. 48 godzin żyliśmy, ja zresztą też, że restauracje, hotele oraz inne kebaby dostawały jachty, solaria i wszystko to, co normalnie im jest niepotrzebne, ale okazało się, że mogą, no to biorą. Dzisiaj okazuje się, że odpowiedzialnym za większość sukcesów jachtowych jest radny Prawa i Sprawiedliwości pan Paweł Pecura, który na swoich mediach społecznościowych reklamuje to, żeby restauracje i hotele brały sobie jachty i tłumaczy, jak można obejść meandry unijnych wniosków. Co więcej, okazuje się, że jedna z organizacji przyznających pieniądze z KPO do dzisiaj jest zarządzana przez prezesa, wiceprezesa i wiceprezeskę, uwaga, z PiS. I żeby było tego mało, to okazuje się, że jednym z ekspertów oceniających wnioski w KPO jest pan Edward Szydło, prywatnie mąż Beaty Szydło, czyli pisior z PiSu. Jeżeli tak, panie Tusk, wygląda czyszczenie po złogach pisowskich, to ja się obawiam, że Zbigniew Ziobro do dzisiaj ma skrzynkę mailową działającą w Ministerstwie Sprawiedliwości. Mateusz Morawiecki ma aktualne certyfikaty, które powinien mieć tylko premier. I uwaga, moim zdaniem Jarosław Kaczyński nadal ma dostępy jako kiedyś wicepremier do spraw bezpieczeństwa, bo wy pozwalacie, żeby pisowcy na waszym podwórku strzelali wam bramki, których wy, indolenci, nie widzicie. Wolicie wywalać ze swoich szeregów Józefa Ciuka, Zimocha, a także innych parlamentarzystów, ale nie widzicie, że we własnych szeregach macie piątą kolumnę. Jesteście ślepi i na dodatek niczego przez 8 lat PiSu się nie nauczyliście.